Hej, z tej strony Emilia, zapraszam na ulubieńców kosmetycznych ostatnich miesięcy. Mam wielką potrzebę podzielić się tymi kosmetykami z Wami, a przynajmniej opinią o nich, ponieważ uważam, że naprawdę robią bardzo dobrą robotę. I generalnie zaczniemy od pielęgnacji twarzy, bo tutaj jej najwięcej dzisiaj będzie. Jak wiecie, ja już od dłuższego czasu zmagam się, a może zmagałam się z tematem trądziku różowatego, który pojawił się u mnie na skutek zachwianej bariery hydrolipidowej, na punkcie której w tej chwili mam troszkę fioła i dbam o nią już z takim naprawdę <laughs> dużym zapasem, po prostu żeby nigdy nie doprowadzić do sytuacji, w której byłam, czyli ten trądzik różowaty wtedy się właśnie u mnie pojawił. Filmiki dwa na temat trądziku różowatego, jak to tam wyglądało, będą, znaczy są już u mnie na kanale, natomiast będą podlinkowane, więc jeśli chcecie, to po prostu wejdźcie, zobaczcie, zaznajomcie się z tematem. I tak już tutaj nie przedłużając właśnie tego, co już kiedyś było, właśnie opowiem o kosmetykach, które stosuję po to, aby ta moja bariera hydrolipidowa była w stanie super. Mam wrażenie, że tak właśnie się dzieje i ostatnio też, słuchajcie, w projekcie Denko, który opublikowałam, pojawiło się pytanie, jakiego używam żelu do twarzy, do mycia twarzy. Ponieważ powiedziałam, że zmywając makijaż, czy to nawet filtry takie zwykłe, przeciwsłoneczne, zawsze używam dwóch kosmetyków, czyli robię takie dwuetapowe oczyszczanie. Najpierw używam masełka do demakijażu, a później domywam to żelem. I ten żel, ponieważ ja go wtedy jeszcze nie skończyłam, tutaj niemalże jest końcówka, wtedy się nie pojawił w tym filmie Denko, więc tutaj w tych ulubieńcach chciałabym o nim powiedzieć, ponieważ tak jak mówię, pojawiły się pytania, co takiego z żeli właśnie mogę polecić. I zdecydowanie moim faworytem jest żel z marki cerave. Kiedyś ktoś mnie poprawiał, że powinnam powiedzieć cerave. Słuchajcie, nie wiem, nie znam się. Słyszałam cerave często, więc będę mówić cerave. <laughs> Jeśli chodzi o ten żel, to naprawdę same ochy i achy co do niego, ponieważ on tutaj w ogóle z założenia jakby ma tę naszą barierę hydrolipidową uszczelniać, powodować, że będzie w bardzo dobrej kondycji, ponieważ zawiera ceramidy. I naprawdę polecam serdecznie. Jeśli chodzi o domywanie takiego mocnego makijażu, to słuchajcie, ja od długiego już czasu, od kilku lat nie robię jego takiego bardzo scenicznego. Kiedyś mocniej się malowałam, używałam podkładów, teraz używam bardziej minerałów. Natomiast jeśli mam jakieś różne okoliczności, w których ten makijaż jest mocniejszy, on też sobie super daje radę, a zawsze też można użyć jeszcze raz, w sensie zrobić tą trzecie takie domycie i ja w ten sposób działam, bo też słyszałam różne opinie na jego temat, że on tak super nie domywa makijażu. Ja jestem z niego zadowolona. Ma konsystencję taką bardzo płynną, lejącą się, natomiast w mojej opinii jest wydajny.
Nie jest może super tani, bo prawda jest taka, że no, go kupicie takie duże opakowanie, tam chyba w granicach 60-70 zł to chyba są takie jedne z tańszych, z takich mniejszych cen, jeśli chodzi o tę pojemność. Ja już zawsze kupuję taką dużą, tutaj jest prawie pół litra. No i starcza mi to z kolei na bardzo, bardzo długo, bo taka jedna pompka, nawet pół pompki wystarczy, żeby po prostu tę twarz doczyścić. Tutaj też jest kwas hialuronowy, także on bardzo dobrze nawilża. Ja nie mam takiego poczucia po umyciu twarzy, ściągnięcia, czy takiego piszczenia. Często znacie pewnie to uczucie, niby jakby my do tego podświadomie dążymy, żeby właśnie ta skóra była taka domyta, ale to nie jest dobre, ponieważ wtedy właśnie pozbawiamy jej tej bariery, tego czegoś, co tak naprawdę powinno na tej twarzy zostać. No i ten żel tego nie robi, ładnie domywa, natomiast również właśnie dodaje nam tych takich potrzebnych składników, aby ta bariera była dobrze zachowana. Także polecam Wam serdecznie ten właśnie nawilżającą emulsję do mycia, ponieważ wiem, że jest kilka wersji, jest również oczyszczająca, z której ja korzystałam przez chwilę, bo myślałam, że może wniesie coś tam takiego fajnego w moją skórę, w moje życie, ale tak jak kiedyś też już wspomniałam, ja muszę mieć taką multifunkcyjną rzecz, którą mogę również używać do oczu, żeby tak delikatnie przemyć, a tamta oczyszczająca miała w sobie jakiś tam kwas, który wiadomo już w okolicy oczu nie może być używany. I tutaj już mi się właśnie kończy to opakowanie, natomiast mam, bo dostałam w dobrej po prostu cenie trzy rodzaje, właśnie ten oczyszczający, nawilżający i właśnie ten niebieski, który też jest nawilżającą emulsją, natomiast on jest do skóry suchej i bardzo suchej, a ten niebieski jest do skóry normalnej i suchej. Mam nadzieję, że on również super mi się sprawdzi, bo wydaje mi się, że tutaj za wiele różnic nie ma, poza tym, że jest to troszeczkę tak jakby mam wrażenie w konsystencji gęstsza, bardziej taka kremowa emulsja, no i bardziej powinna być nawilżająca. Mi na tym nawilżeniu zależy. Pozostając jeszcze w temacie nawilżenia naszej twarzy, to słuchajcie, polecę Wam bardzo, ale to bardzo krem, który odkryłam ostatnio, mianowicie z marki Avène i to jest seria Tolerance Control. Wydaje mi się, że to jest jakaś taka w miarę nowa seria. Ja dość długo przymierzałam się do zakupu, dlatego że niestety ten produkt jest dość kosztowny. Tam generalnie można go kupić na różnych promocjach trochę taniej, ale taka stówka to jest cena 100 zł w sensie. <laughs> To jest taka cena no, dosyć regularna, potrafi być też droższy, więc no nie jest to tani produkt, nie umówmy się. Tutaj też jest 40 ml, więc niezbyt wiele. Jak widzicie, ja już prawie ukończyłam ten krem. Używałam go przy takich dosyć mocno inwazyjnych zabiegach kosmetycznych. Miałam Dermapen.
Czterokrotnie już w tej chwili. I przy trzecim razie ta ingerencja była dość mocna, jeszcze tam na bazie jakiegoś kwasu, więc ja miałam, słuchajcie, czoło po prostu w stanie bardzo ciężkim, że tak powiem, w sensie ono cierpiało. Ja wiem, że taki był efekt, taki miał być efekt i to wszystko tam działo się dobrze, natomiast faktycznie potrzebowałam, bardzo potrzebowałam czegoś, co ukoi mi tę cerę i ten krem sprawdził się cudownie. Tutaj z tego, co widziałam w internecie, bo próbowałam, tak wiecie, tutaj jest dużo po angielsku, natomiast próbowałam przeczytać tak na polskie, co tutaj czyni go takiego faktycznie wyjątkowego. Pozwólcie, że Wam tutaj zacytuję. Ten składnik to jest D-Sensinose, czyli składnik aktywny zaczerpnięty z wody termalnej Avene. I ten składnik, słuchajcie, oddziałuje bezpośrednio na neurony czuciowe, które są wspólne dla wszystkich receptorów. Więc to jest takie ciekawe. Generalnie, wiecie, można różnie się wypowiedzieć na temat nowych składników, ale ja mogę Wam tutaj potwierdzić, że to był jedyny krem, który naprawdę działał w taki sposób, że niemalże po minucie od posmarowania ja czułam ukojenie i takie gojenie się skóry. Więc tutaj zresztą czytałam, że jest właśnie ten produkt przeznaczony typowo do skóry takiej nadwrażliwej, bardzo alergicznej, która potrzebuje natychmiastowego ukojenia, takiej, która właśnie ma problem z większością produktów, które na przykład uczulają. I ja rzeczywiście mogę potwierdzić, że ten krem jako jedyny dał sobie cudownie radę i ja jakby z godziny na godzinę, no to już może przesada, ale z dnia na dzień ta moja skóra wyglądała inaczej. Super, naprawdę. Przy tym konsystencja była też dobra, dlatego że to jest, czuć, że to jest gęsty krem, on swoje robi, pięknie nawilża, natomiast bardzo szybko się wchłaniał i nie zostawiał tłustego filmu, nawet gdy używałam go w dzień, bo właśnie po tych zabiegach potrafiłam tam kilka dni po prostu nie robić żadnego makijażu, żeby niepotrzebnie jakby nie podrażniać, później wiadomo, trzeba to zmyć, więc ograniczałam się do kremów po prostu i ten tutaj, jak widzicie, przy dwóch zabiegach niemalże w całości go zużyłam i on przepięknie sobie z tym poradził. Ma też fajną, taką ciekawą pompkę, która właśnie powoduje, że no jest sterylne to opakowanie. Można to tutaj potem przeciąć, tak też zamierzam zrobić i wydobyć resztki. Także no polecam Wam, chociaż tak jak mówię, no jest na pewno dosyć drogi. Natomiast kiedy macie taką potrzebę silną, by użyć coś, co Was nie uczuli, chociaż też nie ma takiej gwarancji, bo to też musicie sami niestety na swojej skórze wypróbować, No to czasami warto zainwestować trochę więcej pieniędzy i mieć taki pewnik, który faktycznie wyciągnie Wam tę twarz na prostą, że tak powiem kolokwialnie. Ten tutaj super się sprawdził, na pewno będę do niego wracać, naprawdę super. Zawsze używałam tego z miya i jego również bardzo polecam, ten Wonderbalm, niebieska wersja, on ma tutaj masło shea w swoim składzie. Bardzo dobrze właśnie regeneruje i nawilża skórę. Dalej jest moim ulubieńcem, no nie będę tego powtarzała, natomiast wtedy, kiedy potrzebowałam właśnie takiego ukojenia, większego nawilżenia, to ten naprawdę był słabiutki w porównaniu do właśnie tego, co mnie zszokowało, bo tak naprawdę używałam wiele fajnych kremów, ale ten chyba wszystkie bił na głowę. I efekt, jaki dawał, był nie do podrobienia. No, do momentu, kiedy spotkałam właśnie ten. Także oba są super. Wiadomo, tutaj za 100 ml płacimy 20 zł, a tutaj no stówkę. Natomiast to jest, tak jak Wam powiedziałam, w zależności, gdy pojawia się taka potrzeba, to wtedy dobrze jest zweryfikować swoje wybory. Teraz pokażę Wam ostatnią pielęgnacyjną rzecz, z której jestem tak w ogóle uradowana. Tak się cieszę, że kupiłam ten produkt, mianowicie kwas migdałowy 10% z marki Mohani. Ja go również miałam gdzieś tam na jakiejś takiej liście zakupowej, bo słyszałam o nim, że działa cuda w sytuacji, gdy na przykład coś nam nieoczekiwanie wyskoczy. Ja mówię o takich sytuacjach, ja jestem taką osobą, że na przykład przed moimi trudnymi dniami kobiecymi po prostu pojawia mi się na brodzie nagle coś i to są zwykle takie rzeczy mocno podskórne, które po prostu są ze mną na długo i których ciężko jest się pozbyć i to jest strasznie uciążliwe, a często potem mam przebarwienia. U mnie to jest właśnie strefa tutaj, słyszę pranie. Także jest to strasznie uciążliwe i drażni mnie to okrutnie, niezależnie od tego, jakbym nie dbała o moją skórę, to po prostu tych tutaj akcentów <laughs> nie mogę się pozbyć. No i kupiłam właśnie produkt w dobrej cenie, w sumie tam była jakaś promocja, już nie pamiętam, ale 20 chyba parę złotych za niego zapłaciłam. Właśnie kupiłam go po to, aby spróbować punktowo likwidować te właśnie dziwne stany. Byłam bardzo, bardzo mile zaskoczona, że no dzieje się tutaj faktycznie taka magia, ponieważ gdy posmarowałam sobie tak punktowo jakąś zmianę, to następnego dnia ona była po prostu mniejsza. No wiadomo, nie znikła w całości, ale było widać, że tam się coś dzieje. Nie było efektów ubocznych, że tak powiem. I stosowałam go chyba 3 dni z rzędu i on mi to dosłownie zlikwidował to, co zaczęło się tworzyć, to, co pewnie by miała tygodniami i pewnie by i tak finalnie zostało jakieś przebarwienie. Tylko Ja słyszałam, że tutaj trzeba bardzo być ostrożnym, ponieważ ten kwas jest bardzo, bardzo mocny i faktycznie jak raz użyłam go tak tutaj bardziej, wyjechałam gdzieś bardziej na brodę, bo mówię, o, może sobie tam zrobię lepszy efekt, no to widać było łuszczenie się takie delikatne, więc no będę na pewno z nim ostrożna i to też Wam radzę. On jest dedykowany typowo skórą problematycznym, trądzikowym, mieszanym, tłustym, więc ja takiej skóry nie mam. Faktycznie ta tutaj okolica jest dosyć taka inna aniżeli reszta. Natomiast tak czy inaczej nie stosowałabym i nie polecałabym Wam z używania go na całą twarz, bo możecie sobie naprawdę narobić bardzo dużych kłopotów, przesuszenia przede wszystkim i właśnie naruszenia bariery hydrolipidowej. Ale ja mówię, kupiłam go w takich właśnie celach, gdy coś mi się nagle pojawi, punktowo. Nawet dzisiaj, słuchajcie, użyłam sobie na plecy, bo coś czułam, że zaczyna mi się tam gdzieś tworzyć. I jestem ciekawa, jaki będzie efekt. Mam nadzieję, że pozytywny, na zasadzie, że w kilka dni gdzieś to po prostu się skończy, <laughs> że już go nie będzie. Także no, w takim celu Wam polecam, bo naprawdę chyba nie miałam czegoś takiego, co by mi dawało tak wymierny efekt, więc polecam serdecznie do takich celów. I na koniec, żeby Was tutaj tak aż nie zagadywać, mam nadzieję, że filmik dla Was jest interesujący. Na koniec takie rzeczy bardzo przyjemne, bardzo też funkcjonalne, a mianowicie rzeczy do włosów. Są to takie szampony tonujące. Ja je kupiłam w Hebe. Wydaje mi się, że u mojego fryzjera też są one stosowane. Powiedziałam, że są to szampony tonujące, bo tak je opisał producent Joanna. Ja mam w kolorze różowym i w kolorze takim fioletowym. Ten fioletowy pewnie blondynki dobrze znają, ponieważ jest to taki pigment, który powoduje, wypłukuje nasze takie żółte refleksy przy blondach, tak jakby lekko ochładza kolor włosów, bo blondy niestety lubią się zażółcać i po prostu wychodzą te takie brzydkie podtony żółte. Ja przynajmniej tego nie lubię i zawsze właśnie starałam się niwelować to takimi różnymi fioletowymi szamponami czy płukankami. No i powiem Wam szczerze, że ten szampon sobie super z tym radzi. On w tej chwili ja mam użyty w ogóle, chyba wczoraj myłam włosy, właśnie użyłam tego fioletowego. Daje bardzo delikatny, neutralny efekt. Czasami, kiedy po prostu używamy go tak non-stop, co każde mycie, albo trzymamy go bardzo długo, to potrafi ten efekt być taki bardzo, bardziej szary. Na przykład moja mama ma włosy już swoje siwe, takie ładne siwe, ale już prawdziwe, jak gdyby nie farbowane i ona używa tej płukanki, więc wygląda to bardzo, bardzo ładnie, tak bardzo elegancko i lubi ten szampon i właściwie, wiecie, zostawienie na 5 minut go w trakcie mycia daje już ten efekt, więc jest to mega w ogóle wygodne.
On jest też taki bardzo skoncentrowany, więc bardzo wydajny. Natomiast sięgnęłam również po wersję tą różową i za pierwszym razem pamiętam, jak go użyłam, to były wakacje, zszokował mnie efekt, ponieważ miałam włosy lekko różowe, a zależało mi na tym, żeby je jakby znowu pozbawić tego żółtego pigmentu, ale nie spowodować, żeby były różowe, więc to mnie zszokowało i tak trochę niekoniecznie się z tym dobrze czułam. Ale teraz, gdy moje włosy są w większości już tak naprawdę, no może nie w większości, ale w dużej części naturalne, bo na naturalnych mam tylko zrobiony balejaż i to taki bardzo rzadki, jedynie te końcówki są jeszcze stare, że tak powiem, mocno rozjaśnione, to rzeczywiście łapię tak nierównomiernie, co mi się bardzo podoba i powiem Wam, że ja używam w ten sposób, że co któreś mycie używam najpierw tego różowego, potem używam sobie normalnych szamponów bez pigmentu, znowu za jakiś czas używam tego fioletowego, także naprzemiennie sobie żongluję, bo lubię ten efekt, który daje różowy, on tak daje, tak jakby bardziej ociepla kolor włosów. Nie są żółte, są takie właśnie delikatnie różowe, bez tego żółtego pigmentu, ale też nie są chłodne. Natomiast ten fiolet daje właśnie taki efekt chłodnego koloru blondu, co też czasami lubię, co mi się podoba i używam tak naprzemiennie i jestem bardzo z nich zadowolona, więc generalnie w tej chwili już nie używam żadnych tonerów. Do fryzjera ostatnio chodzę co, słuchajcie, pół roku, co jest dla mnie w ogóle totalnym szokiem, ale to z tego względu, że po prostu staram się trochę bardziej pójść w naturalny mój kolor. Dużo mam też siwych włosów, więc one też one wyglądają troszkę jak pasemka. I tak stwierdziłam, że będę w tą stronę szła, że właśnie tutaj pomału będzie mi odrastało i tak to będzie wyglądało. Nie wiem, dajcie znać, co wy myślicie. Wiadomo, że te płukanki też tak mocno nie chwytają naturalnych naszych włosów, ale wydaje mi się, mam takie wrażenie, odczucie, że przedłużają świeżość i nadają fajnego wyglądu, więc to jest taka moja własna, prywatna opinia. Oczywiście bardzo chętnie wysłucham, jaka jest wasza. Czy może macie jakieś sposoby właśnie na to, żeby włosy wyglądały dłużej świeżo, tak po koloryzacji, żeby ten efekt był super. Oczywiście wszelkie inne sugestie na temat kosmetyków, które tutaj Wam pokazywałam, czy może Waszych ulubieńców, bardzo chętnie przeczytam w komentarzach i wejdę z Wami w konwersację. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam, zachęcam serdecznie do kliknięcia znaczka subskrybuj i polubienia tego filmu, a tymczasem widzimy się w kolejnym. Aha, w ogóle mi taka myśl przyszła do głowy, że jeśli chcecie, to mogę Wam zrobić taki test na żywo tych właśnie płukanek, jaki jest po nich efekt, jak je aplikuję i jak to wygląda. Takie porównanie może. Jestem ciekawa, czy bylibyście zainteresowani. Dawajcie znać w komentarzach, a tymczasem, tak jak mówiłam, widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam, pa pa!
Just smile, 'cause I want you. Just smile, 'cause I need you to. Just smile, 'cause I want you. Just smile, 'cause I need you to.